Hyundai i trzydzieści auto z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jeden sześć diesel o mocy stu piętnastu koni. To nasza kolejna propozycja. Moi drodzy, auto sprzedawane fakturą V A T dwadzieścia trzy procent. I jeżeli chcecie ją zakupić tutaj na firmę, wziąć w leasing, nie ma problemu, pomagamy w tym finansowaniu. Także no, to jest duży plus tego auta, tak jak mówię, że auto sprzedawane na fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. Już sobie przejdziemy tutaj dookoła, żebyście zobaczyli sobie to auto jak zawsze z zewnątrz. Zaraz przejdziemy do środka. Auto w wersji biznes, wyposażone w automatyczną skrzynię biegów. Zresztą już wejdziemy sobie, żeby Wam to wszystko tutaj pokazać. Zaraz sobie odpalimy. Jak widać, auto czyste i zadbane. Tak wygląda w środku. Tak jak mówię, posiada automatyczną skrzynię biegów. Auto po opłatach, czyli akcyza, pierwszy przegląd, to wszystko dostajecie tutaj od nas. Tak jak pokazywałem wcześniej, sto czterdzieści tysięcy, sto czterdzieści tysięcy przebiegu. Odpalimy sobie bezkluczykowe oczywiście dostęp, otwieranie jak i zamykanie. Bezkluczykowe odpalanie. Auto już mamy odpalone. Skrzynia, już sobie ściszymy tutaj, skrzynia automatyczna, auto hold, kamera cofania, zresztą to zaraz Wam tutaj pokażemy. Tutaj mamy czytanie znaków, nawigacja, tak jak widzicie, kamera cofania, czujniki parkowania, to wszystko tutaj znajdziemy. Bluetooth, asystent, asystent linii. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie autko wyposażone. Nawigacja. Już musimy sobie wyłączyć, niedostępna w trybie kamery. Potwierdźmy sobie kierowca numer jeden. No jak już widzicie, mamy nawigację tutaj włączoną. Słuchajcie, auto, auto, no cóż, no bardzo naprawdę tutaj ładne. Plastiki nieporysowane, z zewnątrz również w bardzo ładnym stanie ten samochód. A cena, a cena to jest sześćdziesiąt dwa tysiące złotych, złotych brutto. Składane lusterka.
Auto hold, no i tak jak już tutaj wspominałem, cała reszta Android Auto. Jeszcze tutaj, moi drodzy, trzeba to wszystko potwierdzić. No duży, ładny wyświetlacz, skrzynia, jakiś silnik, to wszystko pracuje, pracuje bez zarzutów. I tak jak mówię, sto czterdzieści tysięcy przebiegu, jeden sześć diesel, sto piętnaście koni, a cena, cena to sześćdziesiąt dwa tysiące złotych brutto. Po auto, tak jak już wcześniej powiedziałem, możecie nabyć na firmę. Pomożemy w leasingowaniu, kredytowaniu i również bez, bez B I K, moi drodzy. W tym roku mamy taką możliwość, że możemy Wam pomóc w kredytowaniu, jak i leasingowaniu tego auta bez B I K. Auto na naszej stronie znajdziecie oczywiście na naszej stronie w w w kropka cars siedem kropka e u, gdzie jak najbardziej zapraszamy. Możecie sobie też obejrzeć to auto. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu telefonicznego, jak i również tutaj do nas na plac, żeby sobie obejrzeć, przejechać się i porozmawiać na temat tego auta. Także jak najbardziej zapraszamy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.